Robisz tak ręce, będziemy już i tyle. No fajnie by było, żeby to wygrać więcej jak 12. Przede wszystkim no jedziemy po to, żeby nie skrócić sezonu sobie, tak? We together after his 4, 7, 10 and 13. Make something talk and that's it, yeah? Dawajcie panowie z jajami, tak żeby się zaczęło. Ostro! Mówię, nie widziałem powtórki, z tej perspektywy wyglądało po prostu, że Rybniczanie wychodzili na 5-1 i gdzieś tam nie było tego miejsca dla Tobiasza, który musiał zamknąć gaz. Tobiasz mówi, że wjechał bardzo mocno w jego ścieżkę, ale no nie widziałem powtórki, także ciężko jest mi to ocenić. Liczyłem na to, żeby to zamknąć sprawę w biegu 14, a Grzechu poza pierwszym błędem później był niełapany, więc tutaj nie było jakby dyskusji, żeby Grzechu to zamykał. A liczyłem na to, że Matias poradzi sobie z Patrykiem i że gdzieś tam te 3-3, bo Tofik wyglądał rewelacyjnie, no to, no ale sport, no takie to bywa, no. Falubaz też do tej pory nie przegrał, tak? A <laughs> dużo takich błędów jeździeckich, tak powiedzmy sobie to i na końcu przybrakło, ale Rybnik gdzieś tam wiedzieliśmy, że to będzie dobrze jechał, bo pamiętamy, jak wyglądał pierwszy mecz, że wygraliśmy jednym punktem, rzutem na taśmę, także wiedzieliśmy, że to będzie trudne spotkanie. Jesteśmy w półfinale play-off. Play-offy to jest nowa historia, zobaczymy, będziemy walczyć.
No juniorzy, no i bywa tak. To jest właśnie forma juniorska, że zdarzają się takie mecze, że nic nie pasuje, nic nie idzie i tyle. I przypuszczam, że w następnym meczu będzie już zupełnie inaczej. Tor jest przygotowywany tak, jak gdzieś tam życzy sobie komisarz i tak był zrobiony, aczkolwiek no, mamy ekipę, która jeździ tutaj oprócz Francisa od lat, więc jeździliśmy na tym torze, jak był twardy, jak był przyczepny, jak był dziurawy, jak był równy. Także ja to tak zazwyczaj nie lubię usprawiedliwiania się ze stanem toru. No na pewno jest, bo do 15 biegu wyjeżdżaliśmy jako wygrany dwumeczu, a skończyliśmy jako przegrany. Chociaż z drugiej strony tak naprawdę to jeśli marzymy o awansie, to prędzej czy później ten Falubaz trzeba pokonać. Może prędzej, zobaczymy. Jest tydzień znowu przerwy, jest to tydzień znowu dobry dla i Francisa, i dla Oliego, bo cały czas gdzieś tam ten upadek jeszcze siedzi, ta forma jest, powiedzmy sobie, średnia. No a najważniejsze z tego meczu trzymamy kciuki za Patryka, żeby wszystko się okazało dobrze, żeby cały i zdrowy wrócił do nas.
I przez sektor rodzinny i uciekamy falą w stronę klubu kibica Ostrowi razem z kibicami.
It was hard to do anything.
Ciężko było cokolwiek zdziałać w tym ostatnim wyścigu.
I fought my best, tried my best, and it wasn't enough in the last heat.
Robiłem co mogłem, dałem z siebie wszystko, ale nie było to wystarczające.
So yeah, bad luck.
Skończyło się to pechowo.
Yeah, for sure, it's too many points.
Potraciliśmy zbyt dużo punktów w tym dwumeczu, dlatego jesteśmy tylko lucky loserem.
We had a bit of a bad day in Rybnik, so it made it harder for ourselves today.
W Rybniku nie mieliśmy swojego dnia, dlatego w rewanżu było tak trudno to odrobić.
So yeah, but shit happens. It is. It was. There was some, yeah, colorings out there, or what you can say, some holes.
Tor może faktycznie nie był identyczny jak ostatnio, było na nim parę dziurek, ale generalnie to był dobry tor.
But I think it was a good track.
W półfinale spotkamy się z Zieloną Górą. Oczywiście, że nie będziemy faworytem, ale damy z siebie wszystko.
Yeah, for sure, it's going to be a tough one as well. But we'll fight our best, and everything can happen in Speedway.
To jest żużel i w nim wszystko się może zdarzyć.